Safe Caledonia to zbudowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w szwedzkiej stoczni G V A Kockums platforma socjalna. Jednostka tego typu stanowi zaplecze dla pracowników platform wiertniczych. W Gdańsku pojawiła się w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku, a do Gdańskiej Stoczni Remontowej trafiła pod koniec listopada celem wyremontowania kadłuba i dokonania konserwacji jej podwodnej części. Caledonia należy do potentata na rynku właścicieli platform wiertniczych spółki ProSafe zarejestrowanej na Cyprze i notowanej na giełdzie w Oslo. Mierząca ponad dziewięćdziesiąt metrów długości i sześćdziesiąt osiem metrów szerokości jednostka o masie dokowania około osiemnastu tysięcy ton po przybyciu do Polski osiadła na doku REM Lift. Pozostawała na nim przez cały okres swojego remontu aż do minionego weekendu, kiedy to rozpoczęła się operacja powrotu jednostki na Morze Północne, gdzie służyć będzie około czterystu pięćdziesięciu osobom. W tym celu dok REM Lift z platformą Safe Caledonia został odholowany ze stoczni remontowej do pirsu rudowego w Porcie Północnym. Operacja w całości przeprowadzona przez gdańską firmę WUŻ Port and Maritime Service podyktowana była wymaganiami zanurzeniowymi. Jak się okazało, jedynie dwudziestometrowa głębia w pobliżu terminala kontenerowego D C T okazała się wystarczająca, by specjalistyczna jednostka po nabraniu wody mogła oswobodzić swój gigantyczny ładunek. Dok REM Lift od października pracuje dla Remontowej S A jako dok pływający, który może podnosić obiekty o masie dwudziestu pięciu tysięcy ton. Stocznia kupiła i przerobiła zanurzalną jednostkę do przewozu ładunków ciężkich i wielkogabarytowych Heavy Lift Flow Flow Barge od holenderskiej firmy S M I T. Warto również dodać, że w październiku dwa tysiące pierwszego roku REM Lift jeszcze pod poprzednią nazwą Giant cztery zapisał się w historii gospodarki morskiej poprzez udział w akcji podnoszenia wraku okrętu atomowego Kursk, leżącego na dnie Morza Barentsa z głębokości stu ośmiu metrów. Wartość kontraktu od rządu rosyjskiego opiewała na kwotę sześćdziesięciu pięciu milionów dolarów. Duma rosyjskiej marynarki zatonęła w roku dwutysięcznym na Morzu Barentsa wraz z całą liczącą sto osiemnaście osób załogą. Zarejestrowana w Singapurze platforma Safe Caledonia po niedzielnym wydokowaniu przejdzie próby morskie oraz zostanie przebadana pod kątem przechyłów. Jeśli wypadną one pomyślnie, wkrótce powróci do służby na polu naftowym B P Andrew, holowana na miejsce przez bliźniacze holowniki oceaniczne Siem Opal i Siem Garnet o długości dziewięćdziesięciu jeden metrów, szerokości dwudziestu dwóch metrów oraz zanurzenia siedem przecinek dziewięć metra, należące do norweskiego armatora Siem Offshore A S.
Zlecenia dla branży offshore, choć trudne technicznie i bardzo kosztowne, coraz częściej odbywają się w polskich stoczniach. Dla remontowej jest to już dwunasta jednostka tego typu poddana modernizacji. Wpływ na to ma nie tylko rozwój przemysłu naftowego i ciągły wzrost ceny za baryłkę ropy, ale także strategiczne decyzje podjęte wiele lat temu przez zarząd stoczni, które dziś przynoszą wymierne korzyści. Między innymi dzięki takim jednostkom jak specjalistyczny dok REM Lift.